Siemaneczko, w kolejnym odcinku z Pets Go. Słuchajcie, skupimy się dzisiaj e, głównie na tym, żeby kupić Huge Egg Packa. E, postaramy się troszkę dalej polecieć, może uda nam się jakąś e, nową wędkę czy jakąś inną godpotkę e, zdobyć, ale to sobie zobaczymy e, za chwilę. Druga sprawa jest to, że potrzebuję dużo gemów, tutaj będzie na pewno najłatwiej e, je zdobyć. Włączymy sobie w ogóle rolowanie, niech się nam w trakcie wszystko e, roluje. Oprócz tego otworzymy sobie prawie osiem tysięcy tych skrzynek. E, no tu mamy też szansę na tą potkę, jajka, e, godpotki, wędkę i tak dalej. E, ale słuchajcie, głównie e, zbieramy pieniądze po to, żebyśmy na kolejnym odcinku mogli zakupić sobie no, od dziesięciu do piętnastu tysięcy e, tych oto jajeczek. No będziemy się na nie wydać około ośmiu, dziesięciu, może dwunastu milionów, e, po to, żebyśmy mogli na kolejnym odcinku spróbować bić się do top setki. Na tą chwilę w top setkę, żeby się wbić, trzeba mieć sto tysięcy e, zdobytych punktów w ciągu jednej godziny, więc będziemy przez jedną godzinę cały czas otwierać po trzydzieści tych oto jajek. E, więcej się nie da, więc będziemy robić, słuchajcie, trzydziestki. Zobaczymy, ile w ciągu godziny nam się uda otworzyć ich i ile punktów z takiego otworzenia będzie. Więc zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. E, będziecie wiedzieć, czy opłaca się, czy się nie opłaca. Kupujemy sobie na pewno te nasionka. E, przy okazji, słuchajcie, no lecimy od razu e, z naszym Huge Egg Packiem. E, bo zobaczymy, jak daleko nam się uda dojść, żeby zdobyć coś ciekawego. E, na pewno mówię, no pierwszą sprawą jest to, żebyśmy jak najwięcej tych gemów zdobyli, żebym no nie musiał sprzedawać tego Huge'a. Mam jakieś inne jeszcze ciekawe rzeczy. I już słuchajcie, pierwsza god, normalna potka za pięćdziesiąt robuxów, e, więc no, że tak powiem, gra nam chce oddać. E, chce nam oddać to, żebyśmy jednak no mogli sobie e, kupić te jajka, żebyśmy mogli sobie spróbować zdobyć tą top setkę. pięćdziesiąt robuxów za god potkę to jest naprawdę totalnie mega. cztery miliony jesteśmy, słuchajcie, do przodu. E, no polecimy sobie troszkę dalej na pewno. E, chociaż tak naprawdę to aż chciałoby się przerwać tego teraz. E, no bo wątpię, żebyśmy mieli takie szczęście, że za sto czy za dwieście znowu dostaniemy coś dobrego. E, no tutaj mamy, słuchajcie, no sto dwadzieścia ka, więc to nie jest jakoś tam za dużo. E, ale dobra, lecimy sobie na razie dalej. Mam nadzieję, że coś jeszcze nam się ciekawego trafi, e, bo z drugiej strony fajnie by było poczekać może na ten reset, który miał być niby za dwie godziny, jak patrzyłem niedawno. E, nagle pokazał się za... Aha, bo każde kupienie nam w ogóle zwiększa reset czasu. E, bo było początkowo dwie godziny, już mamy pięć, także nam tutaj to powiększa. E, więc ja to chciałem przeczekać, i bo tutaj no zobaczymy. E, no tak naprawdę wiadomo, że jak już raz godpotka padła, no to ona tak szybko nam na sto czy na dwieście robuxów nie padnie, no bo e, wiadomo, że no tutaj za, za dużo i za szybko by nam to oddało. No ale spróbujemy, zobaczymy sobie, co tu jeszcze będzie. Kupimy sobie jeszcze przez chwilkę. E, jak nie, to przy kolejnym odcinku nagramy sobie do dociągnięcie jeszcze tego Huge Egg Packa. E, na razie troszkę nam tutaj gemów wpadło. E, fakt, że no coś czuję, że te gemy tak już raczej na razie e, w jakiejś formie gotyk czy nie gotyk nie będą lecieć. Może to będzie ostatnie. E, zobaczymy, co nam się pokaże przy kolejnym zakupie.
No słabiutko nam się pokaże, słuchajcie. E, więc kwestia czego, czy opłaca nam się to kupić, czy nie. E, no tak naprawdę osiemset, dziewięćset ka i, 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 i słabiutko. No to jedna God Potka padła, ale dobra, zostanie nam jeszcze e, siedemset, więc jeszcze na jakiś tam jeden mniejszy opening będziemy mieli. E, chyba że nam się teraz przy kolejnym razie pokaże coś jakiegoś mega e, ultra fajnego, ale tak jak myślałem, słuchajcie, e, sześćset robuxów, e, no milion wiadomo dwieście gemów, no bo to idzie podwójnie. E, no ale tutaj już słabiutko, trzydzieści, trzydzieści i tak dalej. Także chyba pasujemy. Wydaje mi się, że lepiej wydać siedemset, słuchajcie, robuxów na kolejny raz, tym bardziej, że tak jak widzicie, za pięćdziesiąt robuxów poleciała nam God Potka, co jest mega O P. Jeżeli oczywiście chcecie więcej odcinków, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. Następny odcinek, tak jak mówiłem, próbujemy wbić top setkę, więc bądźcie koniecznie ze mną. I słuchajcie, lecimy sobie teraz, skupimy się na tym, żeby otworzyć osiem tysięcy tych skrzynek. Może nam polecieć God Potka, może nam polecieć Holiday God Potka. Oczywiście aktywne jajko, wędka i te oto jajeczka to mamy sto dziewiętnaście. Więc tych jajek mamy sto dziewiętnaście, God Potek mamy jedną Holiday, e, wędki nie mamy żadnej, więc ja sobie szybciutko przewijam, szybciutko otwieram e, i za chwilkę Wam się pochwalę tutaj, e, czy nam poleciało coś ciekawego, czy nie. Jestem sam ciekawy, jednak osiem tysięcy to nie jest tak mało. Dobra, i słuchajcie, powoli dochodzimy do końca. Zostało nam sto siedemdziesiąt skrzynek, specjalnie sobie wyłączyłem z prawej, żebyśmy tutaj nie podglądali. No jedyne co widzę, to że na pewno nam wędka nie poleciała, no bo tutaj słuchajcie, mamy na to akurat podgląd w tej linijce. Mamy ponad tysiąc e, przynęty znowu, także z ośmiu tysięcy tysiąc nam wrócił. Jedyne co tutaj mi się niechcący jeszcze podejrzało, mamy trzy tysiące naszego węgla, e, więc zrobimy sobie z tego no z trzysta prezentów, z których to będziemy mieli potem te jajka. E, I słuchajcie, no co dalej? Tutaj tego nie pamiętam, ale mieliśmy chyba sto dziewiętnaście, e, więc nam jedno Holiday Egg poleciało. Na osiem tysięcy skrzynek jedno jajko za nieco ponad jeden tysiąc. E, no to to jest śmieszne. Z tego będziemy mieli trzysta giftów, e, więc z tych giftów, słuchajcie, otworzymy sobie no troszkę tych jajek, więc tu nam no trochę wpadnie. E, I słuchajcie, no coś nam poleciało. Poleciało nam Holiday God Potion. E, zwykła God Potka jest, Holiday nam poleciało, więc no dwa M do przodu, fajnie. E, na osiem tysięcy, tutaj jeszcze chyba dziesięć tych potek, bo miałem ich tylko cztery, e, więc dziesięć tych potek też mi poleciało, więc mamy kolejne z prawie dwieście ka. No i tych ogólnie dużo, po półtora tysiąca, gdzie ja tego za dużo raczej nie miałem. E, więc no mamy Holiday God Potkę, jest super. E, idziemy sobie, słuchajcie, szybko te prezenty jeszcze przerobimy. E, to zobaczymy sobie, co nam z tego wszystkiego tutaj poleci. Bo tutaj, e, słuchajcie, no głównie nam zależy, wiadomo, no, na tych, żeby tych jajek było jak najwięcej.
Mamy prawie czterysta prezentów, pięćset pięćdziesiąt jajek. Zobaczymy sobie, czy no dobijemy do tysiąca. Myślę, że tak, ale zaraz zobaczymy sobie, ile tego dokładnie będzie. No potrzebujemy ich znacznie, znacznie więcej. E, potrzebujemy ich na poziomie, nie wiem, dziesięciu do piętnastu tysięcy. E, mamy na tą chwilę tysiąc sto osiemdziesiąt pięć, słuchajcie. E, więc jest super. Mamy już milion w tym, e, wtopione. Możemy sobie otworzyć co najwyżej, nie wiem, tych, e, siedemnaście, e, giftów, dziewiętnaście jajek nam dropnęło, pięć, sześć, e, siedem, mamy sto pięćdziesiąt jeden jajek, no tych jajek na razie, e, nie będziemy otwierać sobie. E, pięć kluczy nam możemy sobie, słuchajcie, złożyć, mamy łącznie trzydzieści osiem kluczy, prawie tysiąc dwieście to jest super. E, mamy dwie godpotki na sprzedaż, więc mamy kolejnych sześć milionów, e, więc myślę, że damy radę, słuchajcie, i zrobimy jak najszybciej ten, e, drugi odcinek. Idziemy sobie otworzyć, e, tylko szybko te klucze, zobaczymy sobie, e, co nam tutaj dropnie, czy coś ciekawego, czy nie. E, szybciutko otwieramy ostatnią dziesiątkę i jakieś tam pojedyncze nam zostały. dziesięć to raczej nie, bo miałem trzydzieści. Fakt, że tutaj zostały jakieś pojedyncze klucze, ale może i coś tam jakoś więcej zostało. Dobra. E, i mamy na tyle. Zaraz zobaczymy sobie, co nam tutaj dropnęło. Mm, Nawet nie wiem tutaj, co tam ciekawego mogłoby z tego polecieć. Na pewno ten fioletowy klucz, e, leci. Ostatnio się udało dwa dropnąć. E, teraz niestety już nic. Więc tak to wygląda. Słuchajcie, jak chcecie ten kolejny odcinek, oczywiście łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. E, szykuje się też odcinek z Pet Simulatora, z otwierania, e, tytanicznych, e, prezentów. Oczywiście, e, tutaj będziemy klepać tą top setkę. Mamy, słuchajcie, sześć milionów, pięć tutaj. To jest ponad jedenaście milionów, milion mamy w tym, więc myślę, że spokojnie damy radę. Trzymajcie kciuki i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek z wbijania topki, e, w Pets Go, żebyśmy no, zdobyli te aktywne jajko. Póki co, e, dzięki bardzo, do zobaczenia i do następnego już, cześć.